Those in positions of power, those who have the most to gain from this technological revolution, have chosen a different path.
Że ci, którzy są u władzy i mają najwięcej do zyskania na tej technologicznej rewolucji, wybrali inną drogę.
They have decided to reap all the benefits of the revolution for themselves, further consolidating their wealth and power, while simultaneously utilizing these new technologies to control the masses as we transition to a workerless post-labor world.
Postanowili zawłaszczyć wszystkie korzyści z tej rewolucji dla siebie, dalej konsolidować bogactwo i władzę, a jednocześnie wykorzystać te nowe technologie do kontrolowania mas, gdy będziemy przechodzić do nowego świata post-pracy.
Artificial intelligence, voice and facial recognition, big data and psychographic profiling, attention harvesting and behavioural modification technologies are all being deployed to surveil and control the ever-increasing masses of humanity that will be excluded from the potential benefits these technologies could bring.
Sztuczna inteligencja, technologie rozpoznawania głosu i twarzy, big data, profilowanie psychograficzne oraz technologie zbierania uwagi i modyfikacji zachowań inwigilują i kontrolują coraz większą część ludzkości, wykluczając ją jednocześnie z korzyści, jakie niosą ze sobą te technologie.
In so doing, our new feudal overlords will permanently solidify their position at the pinnacle of the new social hierarchy and simultaneously create a new global totalitarian surveillance state from which there will be no escape.
Tak oto nasi nowi feudalni władcy trwale umocnią swą pozycję na szczycie hierarchii społecznej, tworząc globalne, totalitarne państwo nadzoru, z którego nie będzie ucieczki.
The historical confluence of an approaching tsunami of technological unemployment, coupled with the simultaneous development of technologies that can automatically surveil, manipulate and control billions of people, is a major reason, although not the only reason, why this dystopian technototalitarian control system is being rolled out at this particular moment in time.
Zbliżające się tsunami technologicznego bezrobocia w połączeniu z jednoczesnym rozwojem technologii, które nadzorują, manipulują i kontrolują miliardy ludzi naraz, to główny, choć nie jedyny powód, dla którego ten dystopijny system kontroli jest rozwijany właśnie teraz.
For it has implications that go far deeper and are far more disturbing than the technological unemployment and the ubiquitous surveillance described here.
Ale jego implikacje sięgają znacznie głębiej i są o wiele bardziej niepokojące niż tylko technologiczne bezrobocie i wszechobecna inwigilacja.
But just as vaccine passports were deceptively promoted as an essential tool in the fight against COVID, but were really just the Trojan horse used to introduce a digital I D scheme, carbon credits will soon be rolled out, marketed as a critical mechanism in the battle against climate change, but in reality, they will just be another mechanism for social control and surveillance.
Tak jak paszporty szczepionkowe były zwodniczo promowane jako narzędzie walki z COVID, podczas gdy tak naprawdę były tylko pretekstem do wprowadzenia cyfrowego systemu identyfikacji, tak i wkrótce zostaną wprowadzone kredyty węglowe, rzekomo jako narzędzie walki ze zmianami klimatu, lecz w rzeczywistości to tylko kolejny mechanizm nadzoru i kontroli. Środowisko naturalne zostało zamienione w broń przeciwko nam, przez tych, którzy chcą tego nowego, totalitarnego systemu.
Through the cycle plane, the environment is being weaponized and turned against us by those who wish to create this new totalitarian system. Tied to the vaccine passport digital I D system, personal carbon credits will be issued to nearly every human being on the planet.
System kredytów węglowych, powiązany z paszportem szczepień i cyfrową identyfikacją, obejmie prawie wszystkich ludzi na planecie. Ich ilość będzie zależeć od twojej indywidualnej liczby uzyskanych punktów.
The exact amount your allocated being dependent upon your social credit score. The freedoms we've all enjoyed for all our lives, the freedom to live the lives we choose, go where we wish, enjoy our leisure time as we desire, and even eat what we want, will in an instant have been taken from us.
Prawa, jakimi cieszyliśmy się przez całe nasze życie, wolność stylu życia, chodzenia tam, gdzie chcemy, spędzania wolnego czasu jak chcemy, a nawet jedzenia tego, co chcemy, zostaną nam w jednej chwili odebrane.
We will be little more than livestock, tagged and monitored, prodded and punished, grateful for whatever scraps of food and freedom we are given by our masters.
Będziemy niczym więcej niż żywym inwentarzem, oznakowani, monitorowani i karani, wdzięczni za jakiekolwiek skrawki jedzenia i wolności, które otrzymamy od naszych panów.
However, digital I Ds, social credit scores, and carbon credits do not complete the architecture of technocratic control we have planned for us.
Ale cyfrowa identyfikacja, system kredytu społecznego i kredyty węglowe to bynajmniej nie wszystkie narzędzia kontroli, które dla nas zaplanowano.
There is one further element of the envisioned system that is missing: a new type of money.
Jest jeszcze jeden element tego systemu. Nowy typ pieniędzy.
The global financial system we have lived under for the past fifty years, a fiat-based money system built upon the U S dollar as the global reserve currency and the de facto currency of global trade, is rapidly coming to an end.
Globalny system finansowy, w którym żyjemy od pięćdziesięciu lat, oparty na pieniądzu fiducjarnym i dolarze amerykańskim jako światowej walucie rezerwowej, gwałtownie dobiega końca.
As the elements of the new surveillance and control architecture described here are maneuvered into place, the current financial system has consequently lived beyond its usefulness for those who have ambitions to reshape the world.
W miarę wprowadzania w życie opisanych tu elementów nowej architektury nadzoru i kontroli, obecny system finansowy nie jest już przydatny dla elit, które mają ambicje zmienić świat.
The financial system we live under today is a vast collective illusion.
System finansowy, w którym dziś żyjemy, jest ogromną zbiorową iluzją.
Nearly every dollar, pound, euro and yen in existence today is created out of nothing, simply conjured into existence by typing on a computer keyboard.
Każdy dolar, funt, euro czy jen jest stworzony z powietrza, jednym kliknięciem na klawiaturze komputera.
When commercial banks make loans to individuals and businesses, or when central banks buy bonds from governments and the financial sector.
Gdy banki komercyjne udzielają pożyczek osobom i firmom lub gdy banki centralne kupują obligacje od rządów, jest to nic innego jak jedna wielka, gigantyczna piramida finansowa.
It is nothing more than a giant Ponzi scheme of unimaginable proportions.
I jak każda piramida finansowa, prędzej czy później musi się załamać.
And, like every Ponzi scheme, sooner or later it has to collapse.
To wynika z praw matematyki.
This is a mathematical certainty. Each round of quantitative easing, a euphemism for creating new money out of nothing, may appear to breathe life into the system for a while, but like injecting a dying patient with adrenaline, the boost is only temporary and it makes the inevitable demise all the more certain.
Każda kolejna runda luzowania ilościowego, to eufemizm dla tworzenia nowych pieniędzy z niczego, może na chwilę tchnąć życie w ten system, ale przypomina to wstrzykiwanie adrenaliny umierającemu pacjentowi. Pomaga jedynie tymczasowo i tylko przyspiesza nieunikniony zgon.
The tens of trillions of dollars, euros and pounds created during COVID as businesses were forced to close and whole countries were locked down, has served to prime the charges and seal the fate of the financial system.
Dziesiątki bilionów dolarów, euro i funtów stworzonych podczas kryzysu COVID, gdy zamykano firmy i gospodarki całych krajów, przypieczętowały smutny los obecnego systemu finansowego. Niewykluczone, że obok wprowadzenia systemu cyfrowej identyfikacji COVID od samego początku miał odegrać tę właśnie rolę.
Perhaps, along with the introduction of the digital I D system, that was the part COVID was always supposed to play. The inflation we are seeing around the world today is the first sign of this impending crisis, and despite what the talking heads on the news will have you believe, it is not primarily caused by global supply chain issues or Putin or the war in Ukraine, but because trillions of dollars, euros and pounds were created out of nothing and pumped into the global financial system.
Inflacja, jaką obserwujemy dziś na całym świecie, to pierwsza oznaka nadchodzącego kryzysu. I wbrew temu, co twierdzą gadające głowy w wiadomościach, nie jest to wina załamania globalnego łańcucha dostaw, Putina czy wojny na Ukrainie. Jest to efekt wpompowania w globalną gospodarkę bilionów dolarów, euro i funtów stworzonych z powietrza. To nie jest cykliczne, to nie jest przejściowe, to nie jest przypadek, to jest celowe.
It is not cyclical, it is not transitory, it is not a blip. It's systemic, and the economic convulsions we are beginning to witness are going to get a lot worse.
A ekonomiczne konwulsje, których zaczynamy być świadkami, będą się tylko pogłębiać. W którymś momencie, w niedalekiej przyszłości, gdy infrastruktura technologiczna będzie już w pełni wdrożona, globalny system finansowy zostanie celowo rozmontowany.
At some point in the coming months or years, when the stage is set and the technical infrastructure is ready to go, the global financial system will be consciously and deliberately imploded. Like knocking over the first domino in a world record attempt, the big global player or G seven country will get into trouble.
Jak przewracające się kostki domina, kraje G siedem popadną w tarapaty, zautomatyzowane systemy transakcyjne, takie jak Aladdin firmy BlackRock, zaczną upłynniać biliony dolarów aktywów i to tsunami będzie nie do powstrzymania.
Automated trading systems around the world, like BlackRock's Aladdin, will start liquidating trillions of dollars of assets, and the contagion will be unstoppable.
Gdy ludzie rzucą się wyciągać pieniądze z banków, ich konta zostaną zamrożone, bankomaty opróżnione, a w sklepach zabraknie żywności.
As people rush to pull their money from the banks, their accounts will be frozen, A T Ms will be emptied, and food shelves will soon follow. In our just-in-time, high-tech, interconnected world, the right push on the right weak link at the right moment will be enough to initiate a collapse, not a recession or a depression, but a cascading system failure.
W naszym świecie, gdzie wszystko jest ze sobą połączone, wystarczy jedno pchnięcie, jedno słabe ogniwo, aby spowodować upadek całego systemu. Nie recesję, nie chwilowy kryzys, lecz kaskadową awarię całego systemu.
A controlled demolition, if you will, of the financial system and the global economy that relies upon it.
Kontrolowane zniszczenie systemu finansowego i opartej na nim globalnej gospodarki. Ale w jakim celu?
But to what end? Why deliberately bring down the whole house of cards?
Po co celowo burzyć cały domek z kart?
The goal is the creation of a completely new global financial system based upon new digital-only currencies that will enable complete surveillance and control of the most intimate aspects of our lives and, more importantly, demand our absolute compliance.
Po to, by stworzyć zupełnie nowy globalny system finansowy, oparty na nowej walucie cyfrowej, który umożliwi całkowity nadzór i kontrolę nad najbardziej intymnymi aspektami naszego życia, a co ważniejsze, będzie wymagać naszego bezwzględnego posłuszeństwa.
To achieve that end, the old system must be destroyed, but this is a small price to pay for those who want to create a new world out of the rubble of the old.
Aby to osiągnąć, trzeba najpierw zniszczyć stary system, lecz to niewielka cena dla tych, którzy chcą stworzyć nowy świat na gruzach starego. Gdy chaos będzie trwał wystarczająco długo, a strach i rozpacz ogarną wszystkich, poza tymi najbardziej przygotowanymi, zdesperowanym masom zostanie przedstawione przygotowane już dawno rozwiązanie.
When the chaos has unfolded for long enough, and fear and despair have overwhelmed all but the most grounded and prepared, the new solution to the manufactured problem will be revealed to the desperate masses. Central bank digital currencies, or C B D Cs as they are termed, will be rushed to market at warp speed as a solution to all our woes.
Cyfrowe waluty banków centralnych, czyli C B D C, zostaną błyskawicznie wprowadzone na rynek jako rozwiązanie wszystkich naszych problemów. Nowy system, globalny reset, zbawienie niesione przez naszych władców ze świata finansów, którzy zupełnie przypadkiem mają już gotowe rozwiązanie na globalny krach finansowy.
A new system, a global reset, salvation from our far-sighted financial overlords who just happen to have a pre-prepared solution to the global financial contagion.
Na osłodę i aby zapewnić szybką i powszechną akceptację tego systemu, ludziom zostanie zaoferowany uniwersalny dochód podstawowy, czyli rządowy zasiłek na pokrycie podstawowych potrzeb, ale tylko tym, którzy zgodzą się na nowy system.
To sweeten the deal and ensure swift and widespread uptake, universal basic income, or U B I, the monthly allowance issued to everyone to cover their basic material needs, will be offered to all those who subscribe to the new system.
I tak jak było ze szczepionkami oferowanymi dla bezpieczeństwa i ochrony, wielu ludzi łyknie tę przynętę.
As with the vaccinations before, for the sake of safety and security, many people will take the bait. Despite superficial appearances, this digital money is not a new version of your bank card or Apple Pay.
Wbrew pozorom, ta nowa cyfrowa waluta nie jest tym samym co karta kredytowa czy system płacenia telefonem.
It possesses novel features that make it the perfect tool to permanently solidify the system of control in the hands of our would-be financial masters and technocratic elites.
Posiada nowe cechy, które czynią ją idealnym narzędziem do trwałego umocnienia systemu kontroli w rękach finansowych i technokratycznych elit.
First, the new money is digital, with cash completely abolished.
Po pierwsze, nowy pieniądz będzie tylko cyfrowy. Gotówka zostanie całkowicie zniesiona. Aby więc móc zaspokajać najbardziej podstawowe potrzeby życiowe, będziesz musiał uczestniczyć w tym systemie i zgodzić się na śledzenie każdego twego ruchu.
Therefore, if you want access to the basic necessities of life, you will have no choice but to participate in the system and have your every action recorded. Second, these digital currencies are programmable, meaning that unlike the money we use today, this digital money can be programmed to only be used to purchase certain types of goods and services.
Po drugie, ta cyfrowa waluta jest programowalna, co oznacza, że można ją zaprogramować tak, aby dało się jej używać tylko do zakupu określonych towarów i usług.
This will undoubtedly be linked to your social credit score, so that compliant individuals with sufficiently high social credit scores may be able to purchase certain luxury items, whereas individuals with low social credit scores will be restricted to only spending their digital money on basic necessities.
Zostanie to powiązane z twym kredytem społecznym, tak więc osoby z wystarczająco wysoką ilością punktów będą mogły kupować pewne luksusowe produkty, podczas gdy osoby z niską liczbą punktów będą mogły zaspokoić wyłącznie podstawowe potrzeby.
Third, this programmability can extend to the ability to add an expiry date to the money, meaning that once you receive your allocated U B I, it must be spent within a matter of days or weeks.
Po trzecie, tę nową walutę będzie też można zaprogramować z określoną datą ważności. Oznacza to, że otrzymany dochód trzeba będzie wydać w ciągu kilku dni lub kilku tygodni.
Ostensibly, this design feature is to increase the velocity of money through the economy, keeping the wheels of business turning.
Ma to rzekomo służyć utrzymaniu obiegu pieniądza w gospodarce.
But in practice, it will simply prevent people from accumulating any assets and thereby securing some form of limited independence.
Ale w praktyce po prostu uniemożliwi ludziom gromadzenie jakichkolwiek oszczędności, a więc uniemożliwi im jakąkolwiek niezależność od państwa. Po czwarte, jeśli nie będziesz wystarczająco posłuszny swym nowym technokratycznym władcom, twój dostęp do pieniędzy, a więc i środków do życia, można będzie odciąć dosłownie jednym wciśnięciem przycisku.
And finally, if you do not demonstrate the requisite level of compliance and conformity demanded of the new techno-feudal serfs, your access to the financial system and the necessities of life can be withdrawn instantaneously at the touch of a button. With the introduction of digital money, the picture of this new dystopian architecture of totalitarian technocratic control comes into sharp focus.
Wraz z wprowadzeniem waluty cyfrowej obraz tej nowej dystopijnej architektury totalitarnej kontroli nabiera coraz większej ostrości. Kluczowym rdzeniem tego całego systemu jest cyfrowa tożsamość.
The digital I D is the critical core of the system, linking all other aspects of the surveillance and control architecture into a unified whole.
Łączy ona wszystkie inne aspekty kontroli i nadzoru w jednolitą całość.
The new digital-only currency is facilitating the monitoring, evaluation and control of everything we consume, and the social credit score assigned to each person used to determine the privileges that they have access to, the amount of resources they are allowed to acquire, and the carbon credits they are allocated.
Nowa cyfrowa waluta umożliwia monitorowanie, ocenę i kontrolę wszystkiego, co konsumujemy, a przypisana każdej osobie liczba punktów będzie determinować jej dostęp do określonych praw, zasobów, jakie wolno jej nabyć oraz liczbę przydzielonych jej kredytów węglowych. To system wszechobecnego nadzoru nad wszystkim, dosłownie wszystkim, co robimy, zarówno w sieci, jak i poza nią.
Overlay this system with ubiquitous surveillance of everything, literally everything we do, both on and offline, and it becomes the perfect feedback loop for behavioral modification and our social conditioning.
To również doskonała pętla sprzężenia zwrotnego, dzięki której łatwo manipulować naszym zachowaniem.
Of course, these restrictions will not apply to our new feudal overlords, the billionaires and technocratic elites and their mouthpieces in the media and government.
Oczywiście wszystkie te ograniczenia nie będą obejmować naszych nowych feudalnych władców, czyli miliarderów i technokratycznych elit oraz ich pachołków w mediach i w rządzie. Oni nie będą musieli regularnie przyjmować zastrzyków M R N A, nie będą ich ograniczać przepisy regulujące, gdzie mogą podróżować, co mogą kupić i co wolno im jeść.
They will not be required to have their regular m R N A shots or have restrictions on where they can travel, what they can purchase and the food they can eat. And they will not have to submit completely to the will of the technocratic state in order to get access to their monthly U B I tokens.
Oni nie będą musieli całkowicie podporządkowywać się woli technokratycznego państwa, aby móc uzyskać dostęp do pieniędzy. To jest tylko dla nas, tylko dla niewolników.
That's just for the rest of us. That's just for the serfs. At this juncture, it is important to briefly return to the topic of A I automation, for this has other deeply disturbing implications that are critically important to understand.
Wróćmy teraz do tematu automatyzacji i sztucznej inteligencji, gdyż ma on jeszcze inne bardzo niepokojące implikacje, które koniecznie trzeba zrozumieć. W całej historii ludzkości klasy rządzące były zależne od podległych im mas.
Throughout history, the ruling classes have had a dependency relationship on the greater mass of humanity. The aristocracy and the feudal lords needed the peasantry to work in their fields and fill the ranks of their armies when called upon.
Arystokracja i panowie feudalni potrzebowali chłopów, by pracowali na ich polach i zasilali szeregi ich armii.
And the industrialists that followed them needed the lower classes to fill their factories, man the production lines, and take their places in the mechanized armies of the twentieth century.
Przemysłowcy potrzebowali klas niższych, aby zapełnić swe fabryki, obsadzić linie produkcyjne i mieć kogo wysyłać na wojnę.
But in the new world that is fast emerging, where robots and artificially intelligent systems are capable of performing ever-increasing swathes of what was once reserved for human beings, The dependency relationship between the elites and the masses will finally be severed.
Ale w nowym świecie, gdzie roboty i sztuczna inteligencja są w stanie wykonywać coraz więcej czynności niegdyś zarezerwowanych dla ludzi, Relacja zależności między elitami a masami została ostatecznie zerwana.
The techno-feudal elites in this new world will simply have no use for the billions of marginalized and technologically excluded flesh and blood humans.
W tym nowym świecie technofeudalne elity nie mają już żadnego pożytku z miliardów zmarginalizowanych i technologicznie wykluczonych ludzi.
Given the utter disdain that the wealthy and powerful have repeatedly shown towards the masses throughout the ages, with hundreds of millions of young men callously sent to their slaughter in pointless wars of conquest and extraction, where the civilian populations of entire cities have been incinerated with firebombs and atomic weapons, and tens of millions starved to death during great leaps forward or murdered en masse by their governments in vicious ideological purges, this changed relationship should give anyone with even a cursory understanding of history cause to be profoundly concerned.
Biorąc pod uwagę skalę pogardy, jaką bogaci wielokrotnie okazywali masom na przestrzeni wieków, bezdusznie wysyłając setki milionów młodych mężczyzn na rzeź w bezsensownych wojnach o terytorium i zasoby, gdzie ludność cywilna całych miast była zabijana i okaleczana bombami i bronią atomową, a dziesiątki milionów ludzi umierało z głodu lub było masowo mordowanych przez własne rządy z powodów ideologicznych, ta nowa, wyłaniająca się relacja między władzą a masami powinna dać każdemu z choćby pobieżnym rozeznaniem w historii powód do głębokiego niepokoju.
For although the development of an automated total surveillance and control architecture, as described here, may be an efficient and cost-effective short-term mechanism to keep a lid on the social turmoil that this technological revolution will bring, it may not turn out to be the elite's ultimate solution to the perceived problem of a rising mass of humanity that has suddenly become surplus to their requirements and a drain on the precious resources that they covet.
Choć opisana tu zautomatyzowana architektura nadzoru i kontroli może być skutecznym i opłacalnym krótkoterminowym mechanizmem opanowania społecznych zamieszek, które nastąpią w wyniku tej rewolucji technologicznej, może okazać się, że wcale nie jest jedynym sposobem, w jaki elity planują rozwiązać problem rosnących rzesz ludzi, którzy nie są już im do niczego potrzebni i stanowią dla nich jedynie obciążenie.
Once we exchange our individual freedom for the illusion of security and relinquish sovereignty over our own flesh and blood, who knows what the next step in their anti-human, anti-freedom technocratic agenda will be.
Jeśli raz poświęcimy swą wolność na rzecz iluzji bezpieczeństwa i zrzekniemy się suwerenności nad naszym własnym ciałem, kto wie, jaki będzie następny krok w tej antyludzkiej, technokratycznej agendzie.
I suggest we don't wait to find out.
Sugeruję nie czekać, aby się dowiedzieć. Mając na uwadze powagę tego, co tu opisuję, proszę was o zatrzymanie się na chwilę i głęboką refleksję nad tym, co tu usłyszeliście.
So given the gravity of what I suggest here, once again I ask you to pause for a moment and reflect deeply upon the world that is described here. Imagine the experience of living in such a world, a world where every action is monitored and controlled, a world in which where you can travel, the food you can eat, and what you can spend your money on is completely dependent upon your unswerving compliance to the diktats of the technocratic state.
Wyobraź sobie życie w takim świecie, gdzie każde twe działanie jest monitorowane i kontrolowane. Świat, w którym to, gdzie możesz pojechać, co wolno ci zjeść i co możesz kupić, jest całkowicie zależne od tego bezwzględnego posłuszeństwa wobec dyktatów technokratycznego państwa. Świat, w którym nie masz żadnych praw, a jedynie tymczasowe przywileje przyznawane ci pod warunkiem twego całkowitego i bezwarunkowego posłuszeństwa.
A world where you have no inherent rights or freedoms, only temporary privileges that are granted to you based upon your total unquestioning submission. A world in which you and your children are born into a permanent caste system from which there is no escape, where there is no hope for meritocratic progress or betterment beyond the marginal enticements of a high social credit score.
Świat, w którym ty i twoje dzieci żyjecie w systemie kastowym, z którego nie ma ucieczki, w którym jedyne, na co możecie liczyć, to otrzymanie większej liczby punktów w systemie kredytu społecznego.
A world where ingrained deep within you is the knowledge that the slightest deviation from prescribed norms or mandated rules, the most minor infringement of action, speech, or even thought will lead to immediate and automatic restrictions on your ability to travel, consume, or even access information, and where exclusion, expulsion, or worse awaits those who do not submit completely to the will of the technocratic state.
Świat, w którym głęboko zakorzeniona jest w tobie wiedza, że najmniejsze odchylenie od ustalonych norm lub nakazów, najmniejsze odchylenie w sposobie działania, mówienia, a nawet myślenia doprowadzi do natychmiastowego i automatycznego ograniczenia twych możliwości podróżowania, konsumpcji i dostępu do informacji. Świat, w którym tych, którzy nie poddadzą się całkowicie woli państwa, czeka wykluczenie, wydalenie lub jeszcze coś gorszego.
In such a world, your inherent value as a sentient, living, feeling human being will have been reduced to a mere cybernetic node, a collection of a hundred million data points to be monitored and optimized by an all-knowing A I system that targets you with behavioral modification technologies to condition you into unconscious compliance through rewards, punishments, and omnipresent panoptical surveillance.
W takim świecie twoja wartość jako świadomej i czującej istoty ludzkiej zostanie zredukowana do cybernetycznego węzła, zbioru stu milionów punktów danych, monitorowanych przez wszechwiedzącą sztuczną inteligencję, kontrolującą cię poprzez technologię modyfikacji zachowań, aby zmusić cię do podporządkowania się systemowi nagród, kar i wszechobecnej inwigilacji.
Forced to live in smart cities with little or no access to the natural world, you will no longer be a free human being.
Zmuszony do życia w inteligentnych miastach, bez dostępu do świata przyrody, nie będziesz już wolną istotą ludzką, będziesz czymś innym.
You will be something else, and your children and all those that follow will be condemned to live this same inhuman existence in perpetuity, never able to break free or even conceive that another type of world is even possible.
A twe dzieci i wszystkie przyszłe pokolenia będą po wieczność skazane na tę samą nieludzką egzystencję i nigdy nie będą umiały sobie nawet wyobrazić, że inny świat jest w ogóle możliwy.
Feel into this world.
Wczuj się w ten świat.
Allow yourself to be immersed in the horror of this dystopian nightmare.
Pozwól sobie na zanurzenie się w grozie tego dystopijnego koszmaru.
Feel the visceral, organic knowing within you that this is not right.
Poczuj w sobie płynącą z trzewi wiedzę, że to nie jest w porządku.
You know in your heart that this goes against everything it means to be a sentient, living, breathing, loving, feeling human being.
Wiesz w swym sercu, że to jest sprzeczne ze wszystkim, co oznacza bycie czującą, żyjącą, kochającą istotą ludzką.
You know in the very marrow of your bones that this is not what we came here for.
Wiesz w głębi serca, że nie po to tutaj przyszliśmy.
This is not our future.
To nie jest nasza przyszłość.
For no human wants their children to be born, live and die in a prison.
Żaden człowiek nie chce, by jego dzieci rodziły się, żyły i umierały w więzieniu. A właśnie to oni dla nas zaplanowali.
But this is what they have planned for us.
Oto ich wielki reset.
This is their great reset.
I oto co nastąpi, jeśli będziemy milczeć i stać bezczynnie.
And this is what will come to pass if we stand idle, silent and do nothing. This is not our future.
To nie jest nasza przyszłość.
This is not the next chapter of the human story.
To nie jest następny rozdział ludzkiej historii. Czekają nas cuda przekraczające nasze najśmielsze wyobrażenia.
Great wonders await us that are beyond our wildest imaginings.
Ale najpierw musimy obudzić się z naszego zbiorowego snu, wyzwolić się z kłamstw i propagandy i mieć odwagę, by zrozumieć, jaki świat zaplanowali dla nas samozwańczy arcykapłani dystopijnej technokracji.
But first we must collectively wake from our slumber, see through the lies and propaganda, and have the courage to fully acknowledge the world that these self-appointed high priests of technocracy, these architects of dystopia, have planned for us. But let us not underestimate what we are confronted by.
Nie lekceważmy tego, z czym mamy do czynienia.
For if the last two and a half years have taught us anything, it should be that those who are behind this agenda do not value life, they do not cherish liberty, and they certainly do not care about the well-being of humanity.
Jeśli ostatnie dwa i pół roku czegoś nas nauczyły, to tego, że ci, którzy stoją za tym programem, nie cenią życia ani wolności i ewidentnie nie zależy im na dobru ludzkości.
They are ruthless, they are determined, and they are completely committed to creating the dystopian world described here.
Są bezwzględni, zdeterminowani i całkowicie oddani budowie opisanego tu dystopijnego świata.
For them there is no room for negotiation, and there is no plan B.
Dla nich nie ma miejsca na negocjacje, nie ma miejsca na plan B.
They know that humanity is awakening, and they are making a dash for the finish line, and I believe there is nothing they will not do to see their plans come to fruition.
Wiedzą, że ludzkość się budzi i prą do mety na złamanie karku. I nie ma nic, czego by nie zrobili, aby zrealizować swój plan.
Cyber attacks on critical infrastructure, starvation, societal breakdown, the release of biological pathogens, regional and even global conflicts are all in their playbook.
Cyberataki na kluczową infrastrukturę, głód i zamieszki społeczne, uwolnienie biologicznych patogenów, regionalne i globalne konflikty – to wszystko mieści się w ich planach.
But in reality, deceit, division and fear are their most powerful weapons.
Lecz ich najpotężniejszą bronią jest kłamstwo, podział i strach.
It is vital that we do not succumb to fear, fall into the trap of violence, fall prey to the tactics of division, or retreat into isolation and pure self-preservation.
Nie ulegajmy strachowi, nie wpadajmy w pułapkę przemocy, nie dajmy się nabrać na taktykę podziału i nie wycofujmy się w izolację i czyste samoprzetrwanie. Teraz jest czas, by wybrać.
Now is the time to choose.